Witamy serdecznie słuchaczy Radia Rekord oraz witamy panią Katarzynę Juraszek, zastępcę komendanta głównego Ochotniczych Hufców Pracy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj jesteśmy na jednym z basenów, gdzie trwa kurs płetwonurka, który dziś zakończy się egzaminem. Młodzież z OHP, z Komendy Wojewódzkiej, ze Świętokrzyskiej Komendy Wojewódzkiej OHP dzisiaj bierze tutaj udział w tym kursie. Za chwilę poznacie szczegóły, poznacie również kursantów, ale teraz pani komendant, póki jest z nami na samym początku tego naszego spotkania wraz ze słuchaczami oraz widzami na naszym Facebooku. Pani Katarzyno, proszę powiedzieć, określić tak naprawdę, jak wygląda działalność Ochotniczych Hufców Pracy i dlaczego akurat to dzisiejsze wydarzenie jest wyjątkowe.
Ochotnicze Hufce Pracy wspierają młodzież w wieku 14 do 30 lat. Wspieramy młodzież poprzez pomoc w wychowaniu, w kształceniu, ale także w aktywizacji zawodowej. I ten kurs zawodowy Płetwonurka właśnie mieści się w tej części naszej działalności.
Jakie zazwyczaj są to kursy, jakie są to szkolenia, o co tak naprawdę dbacie i walczycie, aby ta młodzież była dokształcona już po zakończeniu przygody razem z wami z OHP?
Ochotnicze Hufce Pracy mają bardzo szeroką gamę kursów zawodowych. Są to zarówno szkolenia takie bardzo tradycyjne, nawet posiadamy wioskę ginących zawodów, poprzez kursy tak jak na przykład kucharz, cukiernik, fryzjer, mechanik, które staramy się urozmaicić poprzez na przykład, nie wiem, kucharz dań wege. Natomiast kursy takie jak płetwonurek i tutaj Świętokrzyska Komenda jest naszą pierwszą taką komendą, która organizuje taki kurs. To są kursy innowacyjne. Kurs płetwonurek, kurs operatora drona, operatora drona podwodnego, czy również w kraju spawacz światłowodów.
Czyli to są zawody, które na pewno są przyszłościowe. Zresztą możemy poobserwować to, co dzieje się za naszą wschodnią granicą, czy też w ogóle na zachodzie, jak sytuacja rozwojowa wygląda, jeśli chodzi właśnie o bezzałogowe statki powietrzne, czy też właśnie o płetwonurków. Zresztą za chwilę też z kursantami będziemy mogli porozmawiać, to oni wyrażą swoją opinię, bo ona jest najważniejsza. Myślę, że im się to podoba, bo zresztą widzę, że są uśmiechnięci. A jak pani się podoba w ogóle to podejście i to miejsce w ogóle, w którym dzisiaj jesteśmy?
Po pierwsze, jeżeli chodzi o uczestników, to jestem spokojna, bo również z nimi rozmawiałam i widzę uśmiechy na ich twarzy, zadowolenie, spełnienie w trakcie tego kursu. Obserwowałam ich tydzień temu w Mszczonowie na najgłębszym basenie w Europie, dzisiaj na otwartym akwenie. Także w trakcie tego kursu są sprawdzani, uczeni, w różnych warunkach. Ten kurs jest bardzo ważny, ponieważ daje im możliwości międzynarodowe. Jest uznawany na całym świecie, certyfikat z tego kursu jest uznawany na całym świecie. Także młodzi ludzie dzięki temu kursowi mogą wejść w środowisko międzynarodowych płetwonurków. Mogą znaleźć pracę zarówno w służbach mundurowych, jak w innych miejscach, takich jak czy w turystyce, czy w innych miejscach związanych ze służbami mundurowymi.
Czego pani komendant chce życzyć młodzieży, która dzisiaj w składzie pięcioosobowym niezmiennym od samego początku kursu na płetwonurka dzisiaj tak naprawdę już będzie kończyła ten kurs egzaminem?
Czego mogę im życzyć? Mogę im życzyć, żeby dobrze wykorzystali tą szansę, z której skorzystali, by ten kurs pomógł im w spełnieniu ich marzeń tak naprawdę, by ten kurs pomógł im rozwinąć swoje umiejętności, swoje spojrzenie na świat i na swoje możliwości, tak?
Specjalnie dla słuchaczy Radia Rekord dzisiaj jesteśmy w wyjątkowym miejscu, które możecie zobaczyć na naszym wideo na Facebooku oraz na naszym portalu Świętokrzyskie Co za dzień. To miejsce, które zresztą odwracamy się do tyłu, jest po prostu przepiękne, ale z nami już myślę, że instruktor, ale także i egzaminator młodzieży z OHP, która dzisiaj bierze udział już w kończącym kursie, ale także i w egzaminie na płetwonurka. Są to kompetencje międzynarodowe, które ta młodzież dzisiaj stąd, mam nadzieję, że zabierze, o ile przejdzie przez ten egzamin. Proszę nam powiedzieć, gdzie jesteśmy dokładnie i dlaczego akurat w tym miejscu w Polsce?
Jesteśmy tutaj w miejscu potencjalnie znanym dla każdego nurka, czyli nazywamy to Koparki w Jaworznie. Oczywiście województwo śląskie.
Jesteśmy nie w województwie świętokrzyskim, ale właśnie na Śląsku, gdzie tak naprawdę tutaj przyjeżdżają płetwonurkowie z całego świata, pewnie podejrzewam.
Oczywiście, dla każdego, przynajmniej w Polsce, jest to miejsce bardzo znane. Zaraz za Bałtykiem, gdzie w Bałtyku odkrywamy wszystkie wraki. Tutaj mamy idealne miejsce szkoleniowe dla przyszłych adeptów nurkowania.
Dlaczego ono jest idealne?
A ze względu na wraki, które mamy w wodzie, też nie jest takie głębokie, bo największa głębokość to jest około 20 metrów. Oraz mamy tak samo część taką basenową, czyli tak jak widzimy po lewej stronie, gdzie wszystkie te ćwiczenia, które powtarzamy przez cały kurs, możemy także wykonać.
Młodzież dzisiaj będzie podchodziła faktycznie do egzaminu?
Oczywiście, muszą to wykonać pod względem certyfikacyjnych.
I jak ten egzamin będzie przebiegał?
Mamy ćwiczenia wylosowane przez system. Będą musieli je wykonać w skali od 3 do 5. Mamy taką skalę oceniania, czyli 0 oznacza nic, 1 tam coś tam, dwójka i trójka już jest ok, w miarę może być, czwórka bardzo dobrze, piątka to już jest wręcz przerysowane.
Czyli tak naprawdę te zadania, które będą za chwilę pod wodą ci kursanci wykonywać, będą polegały na czym?
Na przykład na zdjęciu i założeniu maski pod wodą. Takie najpopularniejsze ćwiczenie, gdzie dużo osób unika wtedy panice.
Jest szansa, że któremuś się noga powinie, że tak powiem, czy raczej wszyscy powinni ten egzamin przejść prawidłowo?
Mam oczywiście, mam nadzieję, że nie.
Myślę, że mało prawdopodobne, zresztą obserwując tutaj, jak młodzież sobie radzi, myślę, że na pewno sobie poradzą. Zdolna młodzież, tak już na koniec podsumowując.
Bardzo zdolna, bardzo zgrana grupa. Od razu się też polubili, zakumplowali, więc wszyscy są zadowoleni.
Przypominamy, że jesteśmy w Jaworznie. Instruktorzy dbają oczywiście o bezpieczeństwo z firmy Eurodrone, którzy dzisiaj są tutaj razem z nami, no i także będą egzaminować młodzież z Ochotniczych Hufców Pracy. Dosłownie jest 5 chłopaków, których za moment także poznacie, także bądźcie razem z nami. Dzisiaj jesteśmy z naszymi słuchaczami, ale przede wszystkim z młodzieżą z OHP, a teraz akurat z Filipem w Jaworznie. W miejscu, gdzie za chwilę dojdzie do egzaminu na kurs płetwonurka, na płetwonurka, po prostu płetwonurka. To są uprawnienia międzynarodowe. Filip, za chwilę faktycznie będziesz podchodził do tego egzaminu. Spróbowałem chociaż trochę od waszego egzaminatora wyciągnąć jakichś cennych podpowiedzi dla was, ale niestety nie udało się. Stresujesz się mimo to?
Nie stresuję się, czuję się dobrze przygotowany przez moich egzaminujących. Uważam, iż wszyscy tak się czują, nikt nie ma tremy przed tym egzaminem. No i jesteśmy dobrej myśli.
Jesteśmy też w miejscu, gdzie dosłownie na samym początku odbywały się tutaj ćwiczenia. Musimy właśnie przepuścić nurków, którzy też tutaj trenują. Właśnie, jak wyglądało to początkowe ćwiczenie, pierwsze wejście dzisiaj do wody przez was?
Dzisiaj powtarzaliśmy wszystkie nam już znane ćwiczenia jeszcze raz, żeby je sobie upamiętnić. Schodziliśmy jeszcze na platformę, poznawaliśmy zbiornik, zapoznawaliśmy się z nim. Musieliśmy zobaczyć, jak to wygląda. Pierwszy raz nurkowaliśmy na wodzie otwartej, także to też było dla nas nowe doświadczenie.
Filip, na pierwszy rzut oka wydaje się, że woda jest bardzo, bardzo czysta. Jak to wygląda pod wodą?
Pod wodą im głębiej, tym ciemniej tak naprawdę. Przejrzystość jak na zbiornik otwarty jest tutaj bardzo dobra. Jak widać na brzegu woda jest naprawdę przejrzysta. No tak jak wspominałem, im głębiej, tym ciemniej. Ale mimo wszystko każdy siebie widzi i czujemy się dobrze.
I czujecie się też bezpiecznie, bo to jest ważne.
Czujemy się bezpiecznie, jest tu z nami dwóch bardzo dobrze wyszkolonych instruktorów, którzy zapewniają nam to bezpieczeństwo.
Znamy podstawowe zasady obchodzenia się. Nurkujemy zawsze we dwójkę. Instruktorzy też przydzielają nam naszych partnerów nurkowych. I tak to wygląda.
Za chwilę kolejni twoi koledzy wypowiedzą się na temat tego, do czego im ten kurs będzie potrzebny, a ty jeszcze tak w skrócie przypomnisz?
Kurs nam będzie potrzebny, aby móc dalej rozwijać się w karierze nurkowej. Jest to podstawowy kurs. No i to uprawnienie tak naprawdę pozwala nam zdobywać dalsze kwalifikacje.
No i tego właśnie wam życzę wszystkim, czyli całej piątce kursantom z Ochotniczych Hufców Pracy, dosłownie ze Świętokrzyskiej Wojewódzkiej Komendy. Przypominamy, że dzisiaj czas na egzamin, więc życzę też powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Jak mówimy w ogóle słowo egzamin, to gdzieś się pojawia ten dreszczyk emocji. Czy u ciebie też tak jest, czy jednak niekoniecznie, już na spokojnie podchodzisz?
Absolutnie nie. Ja to uważam jako kolejne zajęcia. W ogóle nie biorę pod uwagę tego, że to jest egzamin, bo wszystko jest dla mnie już na tyle zrozumiałe i na tyle łatwe, że wykonuję te zadania bez żadnego problemu.
Alan, za rok z pewnością ten kurs będzie kontynuowany, bo cieszył się naprawdę wielką popularnością. Tym bardziej, że jesteś tutaj właśnie no dosłownie przed egzaminem. Powiedz, jak to dokładnie będzie wyglądało, jeśli wiesz, albo powiedz też naszym słuchaczom i też potencjalnym kandydatom do kolejnego kursu, że nie ma co się stresować, bo nie ma.
My nie do końca wiemy jeszcze, jak będzie wyglądał egzamin, ponieważ nasz instruktor Piotr losuje pytania i my nie znamy ich przed egzaminem, dopiero się dowiemy, jakie to są zadania, jak on po prostu powie, żebyśmy zademonstrowali. Więc dokładnie nie wiem, czego się spodziewać, aczkolwiek wiem, że na pewno zdam i nie boję się o nic. I też zachęcam na następny rok, bo to naprawdę bardzo fajna inicjatywa, żeby przyjść, po prostu zrobić sobie, czy dla hobby, czy w ramach zarobkowych, bo naprawdę warto.
I nie ma co się stresować. Jak Alan tak mówi, jesteśmy tuż przed egzaminem, to naprawdę można mu wierzyć. Michał, lada moment czas na egzamin. Stres się u ciebie pojawia? Alan mówi, że kompletnie nie, a ty?
Podobnie. Nie ma się czego stresować. Przyjechałem tutaj bez stresu. Po prostu wystarczy wejść do wody i robić swoje.
Przyjechaliście tutaj busem, dostarczeni zostaliście przez OHP w Kielcach. Zabiorą też Was na pewno, także spokojnie. I to wszystko oczywiście bezpłatnie od samego początku. Nawet egzamin nie jest płatny, żadnych kosztów nie ponosicie?
Dokładnie, no, jeżeli ndarza się taka okazja, to dlaczego nie skorzystać? No, dla nas młodych chłopaków, no jest to na pewno udogodnienie, że no, nie <laughs> ponosimy tych kosztów.